To gdzie ta kwatera dla menadżera?
Wprowadzasz się tu?
Nad szczęściem pracuje się całodobowo.
To jest typowy...
Krowa! Mu! Kura! Koko! No co? Przecież bawimy się w różne zwierzątka, tak?
Ha! Przyszedł mój szczęśliwy talizman.
Raczej obrzydliwy talizman.
Żeby przynosić szczęście, muszę mieć wszystko, czego zechcę.
Oczywiście. Czuj się jak u siebie w domu.
O!
Hej! Siostra, twój talizman musi się stąd wynieść.
Okej, rozumiem, ale wytrzymaj jeszcze kilka dni. Przynosi szczęście.
I znowu dwie szóstki.
Widzisz?
Wcale nie przynosi.
Udowodnimy to!
Ha, spoko, życzę dużo szczęścia.
I znowu 6. Wow, Dolly!
Ha!
Nieźle ci idzie, Dolly. Ech, w brzuchu mi burczy.
Teraz! Co?